Co do definicji inteligencji, pośród badaczy nie ma zgody, ale według Mainstream Science on Intelligence inteligencja definiowana jest jako bardzo ogólna zdolność umysłowa, która obejmuje między innymi zdolność rozumowania, planowania, rozwiązywania problemów, myślenia abstrakcyjnego, rozumienia złożonych idei, szybkiego uczenia się i uczenia się na podstawie doświadczenia. Nie chodzi tylko o naukę z książek, wąskie umiejętności akademickie czy spryt do rozwiązywania testów. Odzwierciedla raczej szerszą i głębszą zdolność pojmowania otoczenia, łapania, nadawania sensu rzeczy lub zastanawiania się, co robić. Na początku dwudziestego wieku Charles Spearman przeprowadził badanie, w którym kazał uczestnikom rozwiązywać zadania umysłowe, a potem kazał im wykonywać zadania zupełnie innego rodzaju. Na podstawie obserwacji wysnuł on wniosek, że istnieje pewien czynnik, który pozwala przewidzieć wyniki uczestników, zanim rozwiążą dane zadanie, i że istnieje jakiś mierzalny czynnik to określający. Czynnik ten nazwał czynnikiem G. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Raymond Cattell rozróżnił czynnik G na dwie grupy: inteligencję płynną i skrystalizowaną. Płynna inteligencja jest wrodzona. Odnosi się do podstawowych procesów rozumowania i innych czynności umysłowych, które zależą tylko w minimalnym stopniu od wcześniejszego uczenia się, na przykład formalnej edukacji oraz akulturacji. Jest ona bezkształtna i może wpływać na różnorodne czynności poznawcze. Zadania pomiaru płynnego rozumowania wymagają umiejętności rozwiązywania abstrakcyjnych problemów związanych z rozumowaniem. Przykłady zadań, które mierzą płynną inteligencję, obejmują klasyfikację figur, analizy figuralne, serię liczb i liter, macierze i sparowanych współpracowników. Natomiast skrystalizowana inteligencja odnosi się do wyuczonych procedur i wiedzy, odzwierciedla efekty doświadczenia i akulturacji. Skrystalizowana zdolność jest wyuczalnym doświadczeniem, wynikającym z wcześniejszego zastosowania płynnej zdolności. Przykłady zadań mierzących skrystalizowaną inteligencję to słownictwo i informacje ogólne. Warto jeszcze wspomnieć o inteligencji emocjonalnej. Najprościej mówiąc, wysoka inteligencja emocjonalna cechuje się wysoką zdolnością panowania nad samym sobą oraz intuicyjną umiejętnością okazywania swoich uczuć i poddawania się ich wpływowi we właściwym czasie, a także rozumienie stanów emocjonalnych innych osób. Można powiedzieć, że jest to tak naprawdę zbiór zachowań, więc można cały czas tą inteligencję rozwijać. Do inteligencji emocjonalnej zalicza się samoświadomość, samoocenę, samokontrolę, empatię, asertywność, perswazję, współpracę, motywację, zdolności adaptacyjne i sumienność. Ciekawostką jest to, że inteligencja nie występuje tylko u zwierząt. Zaobserwowano również coś na kształt inteligencji u roślin, ponieważ rośliny są w stanie odróżnić pozytywne i negatywne doświadczenia oraz uczyć się rejestrować wspomnienia z doświadczeń z przeszłości. Do rzeczywistych plusów wysokiej inteligencji należy mniejsze ryzyko bankructwa. Osoby takie mają tendencję do zdrowszego życia i rzadziej doświadczają negatywnych wydarzeń życiowych. Natomiast z drugiej strony, jak pokazuje badanie, w którym zbadano trzy tysiące siedemset piętnaście osób z I Q mieszczącym się w górnych dwóch procentach ludzkości, badanie to ujawniło silny związek między wysokimi zdolnościami poznawczymi a występowaniem zaburzeń nastroju i lęku, zespołu nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, A D H D i zaburzeń ze spektrum autyzmu. Stwierdzono również zwiększoną częstość występowania stanów zapalnych i rozregulowania układu odpornościowego, takich jak alergie, astma i choroby autoimmunologiczne, w porównaniu z krajowymi średnimi.
Krótko mówiąc, wysoce inteligentne osoby są znacznie bardziej narażone na występowanie zaburzeń psychologicznych i fizjologicznych. Trzeba sobie jeszcze wyjaśnić, że osoba bogata, odnosząca sukcesy zawodowe, jak i życiowe, nie musi być inteligentna, a może nawet być głupia. Inteligencja nie jest kluczem do sukcesów, a tak jakby lepszym mottem w powiedzeniu każdy jest kowalem swojego losu. Jeżeli ktoś ma niski poziom inteligencji płynnej, a wysoki poziom na przykład inteligencji emocjonalnej, a co za tym idzie na przykład wysoki poziom sumienności, to to jest faktycznie coś, co można nazwać kluczem do sukcesu. Bo co z tego, że masz wysoki potencjał intelektualny, że łatwiej zdobywasz wiedzę, że masz predyspozycję do jakiegoś zawodu, skoro nie masz motywacji, sumienności i zaangażowania. Sama inteligencja nie jest takim kluczem do sukcesu jak inteligencja emocjonalna, a w niektórych przypadkach jest nawet kulą u nogi, jeśli popatrzy się na osoby chore psychicznie. Podsumowanie. Sama wysoka inteligencja nie sprawi magicznie, że będziesz mądry, bogaty czy szczęśliwy. Wysoka inteligencja może ci pomóc znaleźć lepszą pracę, ponieważ łatwiej będzie ci przyswajać wiedzę. Wysoka inteligencja również może ci pomóc w lepszym zrozumieniu świata i w analizowaniu abstrakcji. Ale z drugiej strony może to działać jak klątwa, która sprawi, że wpadniesz w depresję. Najlepiej opisuje to cytat Martina Page'a. Ci, którzy sądzą, że inteligencja jest szlachetna, sami z pewnością mają jej zbyt mało, żeby sobie uświadomić, że jest ona swoistym przekleństwem.